Czwarta tajemnica chwalebna wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny z ciałem, z ciałem i duszą do nieba. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, tak Maryja modli się w domu Elżbiety. Jest świadoma tego, jak wielki dar otrzymała, przede wszystkim Syna Bożego. Już nosi go w swoim łonie. Jak wielki to jest dar dla niej, dla świata. Ale pamiętajmy o tym, że Maryja powoli też odkrywała swoją tajemnicę. Jako człowiek podlegała, podlegała, tak jak każdy, różnym ograniczeniom, cierpieniom. Dopiero ten moment, moment, w którym wstępuje w życie wieczne, czyli wkracza do nieba, jest wzięta z ciałem i duszą, jako niepokalana, wolna od grzechu, od, od pierwszego momentu życia. Dopiero wtedy w pełni może poznać, jak wielkie rzeczy uczynił jej Wszechmocny, czyniąc ją wolną od grzechu na mocy przyszłych zasług Chrystusa, jak wielkie rzeczy Bóg uczynił dla świata, dając Zbawiciela, którego urodziła. To jest tajemnica ogromnej chwały Maryi, jej zwieńczenia jej życia, a jednocześnie jej niewypowiedziana radość. Dogmatem wiary jest, że Maryja została wzięta do nieba z ciałem i duszą. To jest dogmat, który Kościół ogłosił w dwudziestym wieku, dokładnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Ale nie rozstrzygnął oczywiście, czy Maryja umarła, czy nie. Jest bardzo mocna tradycja na wschodzie, że Maryja zasnęła i właśnie przez to zaśnięcie, w tym zaśnięciu jest to przeniesienie z ciałem i duszą do nieba. Ta tradycja jest też obecna w Kościele katolickim. Tutaj y, przypomnę chociażby niezwykłe uroczystości y, Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, które co roku są celebrowane na Kalwarii Pacławskiej. Y, Niezwykle uroczysta procesja zaśnięcia, a później wniebowzięcia. Y, To wszystko jest celebrowane w nocy piętnastego sierpnia każdego roku. Dwie ostatnie tajemnice różańcowe części chwalebnej nie mają bezpośredniego odniesienia do Biblii, ale pośrednio możemy znaleźć Ten obraz, który dotyczy wniebowziętej i przebywającej w chwale Maryi. Chodzi tutaj o tekst z Apokalipsy świętego Jana z dwunastego rozdziału. Niewiasta obleczona w słońce, to jest znak dla świata, to jest wielki znak. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu, a jest brzemienna i woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. To jest początek dwunastego rozdziału Apokalipsy. To są rysy Kościoła, niewiasty, która rodzi Chrystusa w historii pośród ogromnych prześladowań, cierpień, bólu. Chrystus jest ciągle dawany światu poprzez Słowo Boże, poprzez sakramenty święte. Ale ten Kościół, ta niewiasta ma rysy maryjne. To samo słowo, które określa Kościół w tym miejscu, niewiastę, która ma moc Bożą, jest obleczona w światłość. Słońce jest tą rzeczywistością, którą jest obleczona światłość. Panuje nad czasem, bo, bo księżyc jest pod jej stopami. Ta niewiasta, to samo słowo występuje w Ewangelii Świętego Jana w dziewiętnastym rozdziale, gdzie opisany jest moment ukrzyżowania Pana Jezusa. Jezus zwraca się do swojej matki przy krzyżu, z krzyża i mówi: niewiasto, oto syn twój. To jest moment, w którym Jezus przekazuje wszystkich uczniów swoich jej opiece, niewieście. Natomiast uczeń umiłowany, każdy uczeń Jezusa jest wezwany właśnie w tym momencie, tej godziny ciemności i największej łaski, jest wezwany, żeby przyjąć jako swoją matkę, Matkę Jezusa. To jest y, piękne, jak, jak y, Biblia, święty Jan, Biblia y, łączy właśnie osobę Maryi z Kościołem, a Kościół z Maryją. W Kościele odkrywamy rysy maryjne, a Maryja jest matką Kościoła.
I to jest ikona, którą widzimy w historii. Właśnie jesteśmy w tym miejscu, na tej ziemi świętej, w której Maryja interweniowała w sposób cudowny, nadprzyrodzony. Oczywiście, że mocą Bożą, ale jako matka, również matka tych dzieci tutaj, w Meksyku. Przychodzi przez świętego Juana Diego, przychodzi do niego, a przez niego do tych różnych plemion indiańskich. I, i ta interwencja jest tak mocna i tak trafna, bo jest prawdziwa, bo jest z nieba, że wiele milionów Azteków, Majów porzuca krwawe kulty i przyjmuje chrzest, wchodzi do kościoła. Na czym polega trafność tej, tej interwencji? Na tym, że Indianie odkryli, że ta niewiasta obleczona w słońce, która, która jest na tej ikonie danej, panująca nad czasem, ona przynosi króla. Ten król jest w niej. Niewiasta jest w stanie błogosławionym. I jeżeli słońce było do tej pory bóstwem najwyższym, któremu składano ofiary krwawe w okrutnych kultach, żeby podtrzymać w ogóle życie na ziemi, to nie była religia objawiona z nieba. To była, to był kult demoniczny. Pełna chwały Maryja przychodzi więc jako matka i kładzie kres tym krwawym kultom, dając Jezusa, prowadząc do Kościoła Świętego. Chwała, która jest w Maryi, radość nieba, która jest w Maryi, nie jest zatrzymana dla niej samej, ale ona jest matką ludzi, matką, która się objawia w historii w tym konkretnym momencie, jakże trafnie i jakże skutecznie. I cieszymy się, radujemy się tą chwałą Maryi, jej życiem wiecznym, które nie tylko przeżywa i jest jej radością, ale chętnie dzieli się z dziećmi, szczególnie w tych miejscach, w których to życie jest zabrane przez zło, przez grzech, przez szatana, przez złe kulty. Tam się ona wybiera, pojawia, przychodzi, żeby przekazać największą radość, jaka może być dla stworzenia, to znaczy radość przebywania z Bogiem, radość zamieszkiwania w niebie, w Królestwie Niebieskim, radość ze Zbawiciela i ze zbawienia. I, i to właśnie chcemy przeżywać, rozważając te tajemnice, czy zgłębiać, posługując się również kolorami, białym i niebieskim. Biały to jest, to jest chwała zmartwychwstania, która jest dana przez Chrystusa. To On jest zmartwychwstałym i uwielbionym Panem. I Maryja jest pierwszą, która w pełni partycypuje w tej chwale Chrystusa, więc jest w bieli, w mocy, w chwale zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. A jednocześnie możemy tu widzieć, powinniśmy widzieć tutaj kolor niebieski, to znaczy jej osobę, która jest przeniknięta tą bielą. To jest jej wejście do życia wiecznego, początek życia wiecznego, życie wieczne Maryi.